Urząd Gminy Kolbudy postawił przed sobą wielkie zadanie na ten rok. Nowe drogi, ronda, ciągi pieszych, wiele starań i pracy. Inwestycje skończone i te, które zostaną sfinalizowane wraz z końcem roku.
Skończyliśmy z rzeczy poważnych. Rondo w Kowalach oczywiście. Skończyliśmy asfaltowanie wszystkich dróg, które były przeznaczone do tegoż. Między innymi drogi do terenów przemysłowych, która w tym roku była największą i najpoważniejszą inwestycją. Ale gdzieniegdzie jeszcze kontynuujemy wyrównywanie nawierzchni dróg gruntowych i obiecane mieszkańcom progi spowalniające.
Kończy się rok, a pogoda nadal jesienna. Oby trwała jak najdłużej, bo robotnicy mają przed sobą dużo pracy.
Trwają roboty wykończeniowe przy ciągu pieszo-rowerowym między rondem w Kowalach a obwodnicą Trójmiasta. Roboty są zaawansowane, ale do końca jeszcze sporo prac przed nimi.
Nowy rok, nowe inwestycje i nowe możliwości. Jakie perspektywy na przyszłość?
Planujemy kilka inwestycji drogowych, między innymi w Łapinie i w Kowalach. Przygotowujemy się do realizacji ulicy Sadowej i Glazurowej w następnych latach w Kowalach. Spinać będziemy właśnie ciąg pieszo-rowerowy wzdłuż drogi wojewódzkiej. No i ruszamy z budową świetlico-remizy dla naszych strażaków w OSP w Lublewie, przy samej drodze wojewódzkiej, gdzie wreszcie po wielu latach strażacy będą mieli godne warunki do ciężkiej służby dla naszych mieszkańców.
Zaplanowane inwestycje dobiegają końca. Końca jednak nie widać, jeżeli chodzi o pomysły na nowe. Przyszły rok w gminie Kolbudy zapowiada się bardzo inwestująco. Polecamy również zobaczyć uroczystości w Kolbudach z okazji 95. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, a także Żyli długo i szczęśliwie, czyli 50-lecie pożycia małżeńskiego w gminie Kolbudy. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.PolnocnaTV i nie zapomnij subskrybować kanału.